Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z ukwieconej i pełnej liści już pietruszej woli. Dzisiaj chciałem powiedzieć o dwóch gatunkach podobnych do siebie. Jeden jadalny, po ugotowaniu pyszny, gwiazdnica pospolita, Stellaria media, a drugi gorzki, niesmaczny, możylinek trójnerwowy, bardzo podobny do niej. To nie jest nic groźnego, jak gdzieś tam Wam wpadnie i będzie potrawa gorzka, no ale po co sobie psuć smak. Tu mamy gwiazdnicę pospolitą, czyli naszego pozytywnego bohatera, który jest jadalny. Oba gatunki zresztą są z rodziny goździkowatych, tej samej rodziny. Jest to gatunek bardzo pospolity, często masowo występujący na polach uprawnych, w ogrodach. Lubi żyzną ziemię. Rośnie tam, gdzie jest dużo azotu i w ogóle kwitnie nawet w zimie, właściwie przez cały rok może rosnąć, ale tak w lecie trochę przygasa, zanika. Jak tylko zrobi się chłodniej, to pojawia się bardzo dużo gwiazdnicy. Teraz oba gatunki mają białe kwiatki, zresztą pokażę zaraz je, porównacie sobie. Bardzo ważna jest nerwacja liści. Zaraz to pokażemy. Tu może takie większe liście wybierzemy. Dobrze. Gwiazdnica pospolita jest rośliną jadaną w bardzo wielu krajach. To jest gatunek kosmopolityczny, chwast, który spotkamy od Ameryki po Azję. Jest jednym z 7 wiosennych ziół w Japonii, jedzonych w siódmy dzień Nowego Roku. Taki klej gryżowy właśnie z dzikimi chwastami. Obok nich także się je właśnie tasznik i jasnotę też właśnie w tym dniu. Natomiast był także jadany, czy jest jadany w Europie. Jest bardzo znanym dzikim warzywem w Anglii, także we Włoszech, no w wielu miejscach, gdzie rośnie właśnie się go jada. Choć na przykład w moich badaniach w Chorwacji, tam gdzie się jada dużo gatunków, oni akurat nie przepadają za nim i bardzo często w ogóle mówią, że to jest trawa, mówią, tego się nie je. Natomiast może wynika to z takiego mydlistego smaku, bo podobnie jak wiele innych goździkowatych, gwiazdnica ma dużo saponin i te saponiny dają taki mydlisty smak. Jakbyśmy bardzo dużo tych saponin jedli, to byłoby to szkodliwe dla nas. Duże ilości saponin mogą między innymi powodować rozpad czerwonych krwinek, natomiast w małych ilościach saponiny są bardzo korzystne dla nas. Można je traktować jako właśnie taki suplement diety. Zresztą w ogóle dzikie warzywa można traktować jako właśnie taki suplement diety. W tej chwili dużo się mówi właśnie o znaczeniu flawonoidów dla naszego organizmu. No i my właśnie zjadając te dzikie warzywa, no faszerujemy się tymi flawonoidami. Odrobina saponin też nam nie zaszkodzi, przecież występują w wielu też ziołach, szczególnie takich właśnie wykrztuśnych.
Natomiast ich, jakby myślę, że jesteśmy w ogóle ewolucyjnie dobrze przystosowani do spożywania niewielkich ilości saponin, tanin i na pewno nam nie zaszkodzą. Tutaj u mnie możylinek rośnie po prostu gdzieś przy ścieżkach, na skarpach, w zaroślach. Tu na przykład mamy, o, możylinek. Tu też się zasiał na glinie po koparce. I teraz zestawienie ich koło siebie. Popatrzcie, jakie są podobne. Ale teraz przyjrzyjcie się tym liściom możylinka, które mają taką wyraźną, równoległą nerwację. Trzy bardzo wyraźne, równoległe nerwy. Wygląda to trochę jak babka, jak liście babki. Też mają właśnie taką równoległą nerwację. One są malutkie, więc ciężko mi je tutaj jakoś tak pokazać. O, widzicie? Trzy nerwy. Natomiast u gwiazdnicy ta nerwacja, może pokażę na większym liściu, wygląda zawsze tak, że mamy jeden główny nerw i mamy rozgałęzione potem takie drzewko nerwów, tak? I to jest bardzo pewna cecha, bo oba gatunki są podobnej wielkości, mogą rosnąć czasem nawet razem, mają białe małe kwiatuszki, więc łatwo je pomylić.